Podstawowe funkcje. Ponieważ Excel zawiera tak dużo funkcji stosowanych do różnego rodzaju obliczeń, my zajmiemy się tylko podstawowymi i zarazem najczęściej używanymi. Podstawowe funkcje można wywoływać bezpośrednio z karty narzędzia główne. Funkcja suma oblicza sumę z zadanego zakresu komórek. Tutaj mamy przykład, w jaki sposób konstruuje się tą formułę. Zaczynamy oczywiście od znaku równości. Po wprowadzeniu znaku równości wprowadzamy nazwę formuły, czyli suma, otwieramy nawias, wprowadzamy zakres plików. Tak jak już to pokazałem na poprzednim przykładzie, mamy tutaj wprowadzony już zakres komórek od B jeden do B piętnaście. Po zamknięciu nawiasu naciskamy klawisz Enter. Funkcja średnia oblicza średnią arytmetyczną z zadanego zakresu komórek. Konstrukcja tej formuły wygląda następująco. Po znaku równości wprowadzamy nazwę formuły, czyli średnia, otwieramy nawias, następnie wprowadzamy zakres komórek. W tym przypadku wprowadziłem zakres komórek od B jeden do B piętnaście, więc z tego zakresu zostanie policzona średnia. Po zamknięciu nawiasu naciskamy klawisz Enter. Funkcja min podaje najmniejszą liczbę z zakresu. Po znaku równości wprowadzamy nazwę funkcji min, otwieramy nawias, wprowadzamy zakres komórek. Po wprowadzeniu zakresu komórek naciskamy klawisz Enter. Najmniejsza liczba z zakresu komórek od B jeden do piętnastu to liczba dwa, która znajduje się w komórce B osiem. Funkcja max. Funkcja podaje maksymalną wartość danego obszaru.
Po wprowadzeniu znaku równości wprowadzamy nazwę funkcji max, otwieramy nawias i wprowadzamy zakres komórek. W tym przypadku od B jeden do B piętnaście. Naciskamy klawisz Enter. Funkcja ta pokazała maksymalną wartość z danego obszaru. Wartość ta znajduje się w komórce B czternaście.